Jeżeli chcemy policzyć, ile atomów znajduje się w jakiejś próbce, na przykład takiej, którą odważył nam ktoś w laboratorium, to potrzebujemy przede wszystkim oczywiście masy tej próbki, ale również i masy atomowej substancji, która w tej próbce się znajduje. Myślę, że może wydawać się to dosyć intuicyjne, ale zastanówcie się, czy jeżeli używacie wagi, to na tej wadze odważacie gramy czy unity? Czy w ogóle jesteście w stanie odważyć unit? No, odpowiedź brzmi oczywiście nie, dlatego że unit jest równy jeden przecinek sześćdziesiąt siedem, już zaokrąglając, razy dziesięć do minus dwudziestej czwartej grama. To jest strasznie, strasznie mało i nawet jakbyście mieli bardzo dokładną wagę, no to w życiu byście tego ręcznie nie odważyli. Więc tutaj ta masa próbki będzie zazwyczaj podana w gramach. No i jak właśnie takie obliczenie możemy wykonywać, jeżeli tutaj mamy jakieś unity, jeżeli chodzi o masę atomu, tak, o masę atomową, a nagle próbka będzie w gramach. Korzystamy z bardzo fajnej zależności, bo się okazuje, że jeżeli nasza masa próbki będzie wyrażona w gramach i ona będzie równa co do liczby masie atomowej tego pierwiastka, który jest w tej próbce, albo jakiegoś związku oczywiście, bo to też może być mowa o związku, to wtedy liczba atomów, które są w tej próbce, będzie równa sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej. A to sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej to było nic innego jak liczba Avogadra i też po prostu jeden mol, tak? Mol właśnie był równy sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej i mol jest po prostu też taką jednostką, można powiedzieć. Na konkretnym przykładzie, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi, gdy mówię, że masa próbki wyrażona jest w gramach, liczbowo jest równa. Przyjmijmy sobie, że nasza próbka składała się tylko z atomów sodu, tak? To był po prostu sód. Masa tej próbki wynosiła dwadzieścia trzy gramy, a masa atomowa sodu jest równa dwadzieścia trzy unity. Czyli chodzi o to, że było dwadzieścia trzy w gramach i dwadzieścia trzy w unitach. Tak czy siak to jest dokładnie ta sama liczba. To korzystając z tej zależności, jeżeli one są sobie równe, to ja już mogę powiedzieć, że ta liczba atomów, napiszę L A T w skrócie, będzie właśnie równa sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej. A jeżeli nie chce mi się pisać, to mogę napisać, że to jest jeden mol atomów. Bo jeden mol to jest to samo, co sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej. Więc to tak w ramach krótkiego przykładu. No ale co, jeżeli ta liczba nie będzie równa dokładnie tyle samo, tak? Czyli będzie na przykład, nie wiem, dwa razy większa, albo w ogóle zamiast dwudziestu trzech będę miała trzydzieści. Spróbujmy teraz policzyć, ile atomów będzie w próbce sodu, no, która nie jest równa, e, co do liczby oczywiście, masie atomowej. Nasza próbka waży czterdzieści sześć gramów, masa atomowa sodu to dwadzieścia trzy unity. Możemy zrobić taką wstępną proporcję, która jest troszeczkę niepoprawna. Jeden atom sodu waży dwadzieścia trzy unity, my się zastanawiamy, ile atomów sodu będzie ważyło czterdzieści sześć gramów. Mówię, że ta proporcja jest niepoprawna, dlatego że nie chcemy takiej sytuacji, że mamy w ramach jednej kolumny w proporcji różne jednostki. Tu jest atom i tu jest atom, ale tu jest unit, a tu jest gram. Te jednostki muszą być takie same. Więc najprościej nam będzie, jeżeli zamienimy te gramy na unity, korzystając z tego, że jeden gram waży sześć zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej Unitów. Jak ta proporcja po takiej zmianie będzie wyglądać? Jeden atom sodu waży dwadzieścia trzy unity, a x atomów sodu waży czterdzieści sześć razy właśnie waga jednego grama w unitach, no i jednostka unit. No więc teraz przyszedł czas, żeby oczywiście tą proporcję po prostu rozwiązać. X będzie równy.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY. Bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.